Raz na wozie, raz pod wozem. Widywałam lepsze.
Moje sakwy są pełne.
Wszystko się może zdarzyć. Wielka szkoda. Może ci się przyda pewnego dnia.
Nie uniosę nic więcej.
Sprawdźmy, co się stanie. Zgoda? No nic. Nada się na przycisk do papieru.
Niosę za dużo.
Nie wstydź się. Widywałam lepsze. Widywałam lepsze.
Na krucjacie nie możesz przesadzać z bagażem.
Odważna dusza. Widywałam lepsze. Widywałam lepsze.
Niosę zbyt wiele.
Wygląda na to, że przydałby ci się nowy przedmiot o... Widywałam lepsze.
Może kiedyś, jak już będę bogaty.